Mafie, służby, loże, szczęść Boże! Witam Was w kolejnym odcinku naszej serii Minęła XDwudziesta. W dzisiejszym programie, zresztą jak zawsze, będziemy dyskutowali na najważniejsze tematy polskiej polityki. Czyli w dzisiejszym odcinku będzie o zaprzysiężeniu prezydenta Dudy, 20-minutowej kłótni pomiędzy posłami POPiSu i o maskach w Sejmie tęczowych i ich braku. Zapraszam. Zaczniemy od omówienia absencji posłów PO, którzy byli niezadowoleni z wyników wyborów. Demokraci. Z wyników wyborów demokratycznych. Tak, ma to sens.
I pytanie do pani poseł Lubnauer. Czy to była demonstracja niezadowolenia z pierwszej kadencji pana prezydenta, a może, jak sugeruje pan poseł Smoliński, przykład niszczenia demokracji? Koalicja Obywatelska bardzo często broniła tych wartości demokratycznych, mówiła o nich bardzo dużo, no ale jednak komentarze są takie, że takie jawne bojkotowanie zaprzysiężenia, no jednak z szacunkiem dla demokracji ma niewiele wspólnego.
Zaznaczmy dwie rzeczy. Po pierwsze, tutaj pan poseł mówi o szacunku do tych 20 ponad milionów, którzy zagłosowali w tych wyborach. Ja oczywiście mam bardzo dużo szacunku do wszystkich, którzy idą na wybory, natomiast zdajmy sobie sprawę, że połowa z nich poszła na te wybory w proteście przeciwko tej prezydenturze, jaką mieliśmy przez ostatnich 5 lat. Pan prezydent Andrzej Duda nie jest już niezapisaną tablicą. Jest człowiekiem, który przez ostatnie 5 lat dość skutecznie niszczył konstytucję, dość skutecznie pokazywał, że nie chce być prezydentem wszystkich Polaków i dość skutecznie zniechęcał do siebie bardzo dużą część Polaków, w tym wyborców. Zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Ta wczorajsza przysięga była przysięgą, w której padły słowa wierność postanowieniom konstytucji. No z całym szacunkiem, ja już jedno krzywoprzysięstwo pana prezydenta miałam szansę słuchać, co prawda nie wtedy jako członek Zgromadzenia Narodowego, ale słuchać w telewizji 5 lat temu i nie widziałam żadnego powodu, dla którego na sali sejmowej mam słuchać słów, które wiem, że były łamane przez ostatnie 5 lat. To jest jeden powód.
To proszę pani poseł podać przykład.
Podstawowy.
A z czego pani wie?
Ależ oczywiście. Przykłady, znaczy tak, po pierwsze nie chcę, żebyśmy wracali do początków kadencji pana prezydenta Andrzeja Dudy, ale przypomnijmy 6 listopada 2015 roku nieprzyjęcie ślubowania od 3 prawidłowo wybranych sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Zresztą zostało przyjęte orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego wcześniej, że tych 3 zostało wybranych prawidłowo, dwóch pozostałych nie. Rozumiem, że ci dwaj pozostali zostali jakby usunięci przez sam Trybunał Konstytucyjny z puli osób, które powinny zostać, od których powinno zostać przyjęte ślubowanie. Natomiast pan prezydent nie zdecydował się na przyjęcie ślubowania, mimo tego, że to był jego konstytucyjny obowiązek. Ja zresztą, wie pan, tych przykładów jest znacznie więcej. Ja nie chcę w tej chwili na wszystkie się powoływać, natomiast chociażby opinia promotora pana prezydenta, jego pracy doktorskiej, która jednoznacznie mówi, że on jest w stanie wymienić, to było na początku kadencji pana prezydenta, co najmniej 3 takie przypadki, świadczy o tym, że mamy do czynienia z prezydentem, który był wiarołomny w konstytucji. I to jest pierwszy powód, dla którego nie chciałam uczestniczyć we wczorajszym zaprzysiężeniu.
Jest jeszcze drugi powód. Jeżeli mówimy o tym, co się stało 10 lat temu, rzeczywiście 10 lat temu na zaprzysiężeniu Bronisława Komorowskiego nie było ani Jarosława Kaczyńskiego, ani na przykład Joachima Brudzińskiego, co było też formą ich protestu. A przypomnijmy, że wtedy kampania nie odbywała się z naruszeniem prawa. Tym razem mieliśmy liczne przypadki naruszeń prawa. Mieliśmy sytuację, w której pan Ardanowski wysyłał do 1 300 000 ubezpieczonych w KRUS-ie listy z poparciem Andrzeja Dudy za pieniądze publiczne, promował jednego konkretnego kandydata.
A Bronisław Komorowski za pieniądze publiczne organizował referendum.
Telewizji. Ja przypomnę, że referendum jest uprawnieniem pana prezydenta. Pan prezydent Duda też próbował zorganizować referendum, tylko mu nie wyszło. Przypomnijmy, że obiecywał, że będzie robił referendum konstytucyjne, na które mu się nie zgodziło PiS. Natomiast to nie było pogwałceniem prawa. To, co robił wtedy Bronisław Komorowski, mnie się nie podobało to referendum, ja zresztą w nim nie wzięłam udziału, natomiast nie zmienia to faktu, że to było zgodne z zasadami prawa. Natomiast to, co robiło w tych wyborach PiS, przekraczało granice prawa.
Sąd Najwyższy nie podzielił pani wątpliwości.
List pana Ardanowskiego przykładem. Przepraszam, jeszcze raz proszę o powtórzenie pytania.
Sąd Najwyższy nie podzielił tych wątpliwości.
No właśnie to jest następny problem, ponieważ Sąd Najwyższy powiedział jednoznacznie w swoim wyroku, że ogranicza się do oceny samego procesu wyborczego. I tam oczywiście były uchybienia wynikające na przykład z uniemożliwienia głosowania bardzo wielu osobom głosującym za granicą, ale można powiedzieć, że wybory to jest coś szerszego. Wybory to nie jest tylko akt wyborczy, czyli moment, w którym wybieramy, idziemy do głosowania i wybieramy kandydata, ale to jest cała kampania wyborcza. I zaangażowanie na przykład mediów publicznych, które pokazały 37 wieców Andrzeja Dudy i 0 wieców Rafała Trzaskowskiego, tylko fragmenty pokazywane z omówieniami w wiadomościach na przykład. W momencie, w którym media, które nie mają takiego obowiązku, bo nie są finansowane z pieniędzy publicznych i które nie są finansowane z naszego abonamentu, media komercyjne pokazywały zarówno wiece Rafała Trzaskowskiego, jak i wiece Andrzeja Dudy.
Do tego, co pani poseł teraz mówi, odnosił się prezydent Andrzej Duda, który przypominał, że no jego sytuacja w 2015 roku no była podobna.
To jest przykład.
Telewizja publiczna była rządzona przez innych ludzi i zupełnie inaczej był przedstawiany Andrzej Duda.
Nigdy, nigdy telewizja publiczna nie posunęła się tak daleko jak w tej kadencji, żeby wyciąć w ogóle kontrkandydata, który potem zdobył ponad 10 milionów głosów. Wyciąć. W ogóle praktycznie, jeżeli pojawiało się cokolwiek o Rafale Trzaskowskim, to było to tylko w kontekście negatywnym. Nie mówię o bardziej lub mniej stronniczych dziennikarzach przeprowadzających wywiad, bo na takie szczegóły powołuje się pan Andrzej Duda, tylko mówię o wycięciu całych pełnych wieców, które w przypadku Rafała Trzaskowskiego w ogóle się nie pojawiały w telewizji publicznej. Nie mieli szans wyborcy, którzy oglądają tylko telewizję publiczną, w ogóle usłyszeć, jaki przekaz do nich ma Rafał Trzaskowski.
No, z tym się nie zgodzę. To wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego były często omawiane,
No ale pani poseł, bo pani mówi nieprawdę. Ja sam
To, co pan powiedział,
komentowane.
oglądałem
Omawiane,
Również
Telewizji
bardzo
przez
publicznej
ładnie
polityków
GD Trzaskowskiego.
określił.
opozycji na naszej antenie, również politycy opozycji o tym mówili wielokrotnie.
Panie redaktorze, bardzo ładnie pan określił. Wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego były tylko omawiane przez telewizję publiczną, z krytycznym komentarzem, z hejterskim często komentarzem, również takich programów jak w telewizji, który jest czystą, żywą szczujnią i jak ja to nazwałam kiedyś tam,
To jest program satyryczny, pani poseł.
I teraz uwaga, prawdopodobnie pierwszy i mam nadzieję nie ostatni raz pochwalę kogoś z lewicy, ale ta pani naprawdę z rikczem. Żeby lewica miała tylko takich ludzi, to mieliby poparcie. Oszczędziłem dla was bezsensowną 20-minutową wymianę zdań pomiędzy posłami POPiSu, bo zobaczycie, jak ona wyglądała przez mały urywek.
Pani poseł, pani pamięta, mieliście bojkot telewizji publicznej, zrezygnowaliście i dobrze, że zrezygnowaliście z tego
skrępowanie. Ja nie bojkotowałam nigdy.
Szanowni Państwo, chciałbym, żebyśmy zwrócili na chwilę uwagę
bojkotu, bo Polacy oglądają panią,
Ja nigdy nie
na
słuchają, mają prawo oglądać.
bojkotowałam
inne wątki wczorajszego dnia.
Sami żeście z tego zrezygnowali.
Zostawmy na chwilę ten spór o media. Mieliśmy wczoraj demonstrację polityczną, ideologiczną, trzeba tak to nazwać. Posłanki, jedna z pań posłanek jest z nami w programie Lewicy. Ubrały się w kolory tęczy, z flagą tęczy, zarówno przed, jak i w Sejmie. Później maseczki były również założone na twarz pani i panów posłów z Lewicy w kolorach tęczy. No i pytanie do pani poseł Pawliczak, dlaczego Lewica zorganizowała taką demonstrację polityczną podczas zaprzysiężenia prezydenta Andrzeja Dudy?
Panie redaktorze, szanowni państwo, pozwolicie, że dosłownie jednym zdaniem skomentuję tą wcześniejszą dyskusję. Ja myślę, że czas zakończyć, drodzy państwo, ten etap kampanii wyborczej i komentarzy po kampanii wyborczej. Każdy z nas, myślę, że każda formacja ma dużo żalu. Ta kampania była zupełnie inna niż dotychczasowe, prowadzona w czasach pandemii. To była też nierówna walka, ja się absolutnie z tym zgadzam, ale myślę, że społeczeństwo po prostu jest zmęczone tym, co się wówczas działo i chyba czas zakończyć ten etap i mam do Państwa po prostu taki wspólny apel. Ponad podziałami skończmy już mówić o kampanii wyborczej, która minęła. Dzisiaj mamy nowe otwarcie, nowy etap i powinniśmy zająć się pracą dla Polski. A wracając do samego zgromadzenia. Lewica postanowiła wziąć udział w zgromadzeniu, w tej uroczystości. I powtórzę za słowami Aleksandra Kwaśniewskiego, pana prezydenta, który również uczestniczył w zgromadzeniu, z szacunku dla demokracji, z szacunku dla ponad 20 milionów wyborców, z szacunku dla tych, którzy głosowali również na innych kandydatów, z szacunku dla państwa, do państwa. Proszę państwa, Ten czas zgromadzenia, ta uroczystość to nie jest tylko uroczystość dla posłów i posłanek. To jest czas, kiedy należy pokazać przede wszystkim powagę urzędu i, tak jak wspomniałam wcześniej, szacunek dla tego urzędu. To jest po prostu nasz obowiązek. My powinniśmy w tym zgromadzeniu, w tej uroczystości uczestniczyć.
No i w związku z tym pytanie, czy ta demonstracja tęczowa, że tak nazwę to, była właśnie przykładem szacunku i powagi.
Lewica ponadto pokazała, przekazała i proszę nie mówić, że była to jakaś wielka demonstracja. Bardzo kulturalnie, w kulturalny sposób, ale pokazaliśmy, bo tak należało w naszej ocenie również ten aspekt, z którym pan prezydent niestety się nie zgadza. Chcieliśmy mu pokazać przede wszystkim konstytucję, którą w ostatnim czasie niestety nie przestrzegał i ja tutaj się zgadzam z wcześniejszymi słowami i niestety mam słabą wiarę, czy ta jego postawa w tej kadencji się zmieni co do przestrzegania przepisów konstytucji. A drugi aspekt tej sprawy, chcieliśmy pokazać, że szacunek i tolerancja należy się wszystkim. Flaga kolorowa, flaga tęczowa pokazuje przede wszystkim, że tolerancję należy mieć w stosunku do wykluczonych i nie mówimy tylko o środowiskach LGBT, bo wykluczonych w tym kraju jest dużo więcej. To są środowiska osób z niepełnosprawnościami, to są seniorzy również, którzy otrzymują dzisiaj głodowe emerytury. Szanowni Państwo,
No ale wciąż znacznie większe niż to miało miejsce wcześniej.
trzynastka to jest, mówiąc wprost, zapomoga. Mówił pan prezydent jeszcze w poprzedniej kadencji, że emerytura będzie bez podatku. Lewica też głośno o tym mówi. Emeryci powinni otrzymać emeryturę bez podatku, a trzynastka to jest jednorazowy, oczywiście ważny zastrzyk, jeśli chodzi o kwestie finansowe dla tej grupy społecznej, ale my mówimy o rozwiązaniach systemowych.
Rozumiem, że to jest pani oczekiwanie wobec prezydenta na tą drugą kadencję.
To jest moje oczekiwanie i chcę powiedzieć, że pan prezydent nie spełnił wielu innych jeszcze obietnic poprzedniej kadencji. Trzeba przypomnieć o Frankowiczach, trzeba przypomnieć o jego innych intencjach, które miał w poprzedniej kadencji, a których nie wypełnił. I o likwidacjach śmieciówek na przykład, to też jest przecież bardzo ważne dla ogromnej grupy społecznej. I będziemy trzymać pana prezydenta za słowo, będziemy patrzeć na jego ręce. To nie jest tak, że my byliśmy na tym zgromadzeniu i dajemy wyraz uznania dla jego działalności poprzedniej kadencji, ale nie chcieliśmy być niemym głosem podczas tego zgromadzenia i uważam, że nieobecność była dużym nietaktem.
I po 20 minutach do głosu nareszcie został dopuszczony poseł Kulesza.
I pan poseł Jakub Kulesza z Konfederacji. Konfederacja również wczoraj wykorzystała być może tą sytuację, aby pokazać swój stosunek do Pandemii koronawirusa. Posłowie mimo takich zaleceń nie założyli maseczek. Przed dzień tłumaczyli, że to jest korona panika, a nie pandemia. Panie pośle, jakby pan odniósł się do tego, dlaczego podczas zaprzysiężenia, kiedy te rygory były istotne, były przestrzegane przez większość uczestników, no przez Konfederację nie były przestrzegane.
No, panie redaktorze, bądźmy poważni, to właśnie my jako jedyni nie urządziliśmy sobie happeningu politycznego z tak ważnej uroczystości, jaką jest Zgromadzenie Narodowe, na którym dokonano zaprzysiężenia pana prezydenta, na urząd prezydenta. I oczywiście nie założyliśmy tych maseczek, ale tak samo nie założyli ich niektórzy inni posłowie, którzy widocznie byli na sali. I to była dla nas normalność. Po prostu uważamy, że pewnych rzeczy nie należy robić na pokaz. Idealnym przykładem <laughs> była sytuacja po zaprzysiężeniu, gdzie wielu posłów, także w skupiskach, po prostu te maseczki zdjęło, bo już nie było kamer. To było zwłaszcza widoczne w restauracji sejmowej, gdzie tłumnie posłowie się zbiegli. Było o wiele gęściej niż na sali plenarnej i wszyscy posłowie łącznie z posłami Lewicy siedzieli już bez maseczek w bliższej sobie odległości, więc my po prostu takich happeningów politycznych z tymi maseczkami nie urządzamy. Mieliśmy przed chwilą kampanię wyborczą, gdzie w wiecach politycznych także pana prezydenta Andrzeja Dudy brali udział czołowi politycy w bardzo bliskiej odległości, także zwłaszcza osób starszych, i jakoś nikt wtedy o maseczkach nie mówił, więc my po prostu nie zgadzamy się z tą hipokryzją. Nie była to forma żadnego happeningu, tylko po prostu normalność. Z szacunkiem wzięliśmy udział w uroczystości, no i z szacunkiem dla pana prezydenta wysłuchaliśmy jego orędzia i byliśmy obecni. Jeśli mogę wrócić do tematów, o których mówiła pani poseł Lubnauer, bardzo mnie zdziwiła nieobecność parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej w tym zgromadzeniu. Kampania się skończyła.
Koalicji Obywatelskiej.
Koalicji Obywatelskiej, najmocniej przepraszam.
Koalicji Obywatelskiej. My jesteśmy złożoną
Ale niektórych posłów Platformy Obywatelskiej widziałem, nie widziałem, niektórych posłów Koalicji Obywatelskiej widziałem, nie widziałem, więc to też różnie, różnie było. Ale uważam, że to już nie jest miejsce na wyborcze happeningi. Kampania wyborcza się już skończyła, teraz jest czas po kampanii.
No i eksperci mówią, że kolejna się rozpoczęła.
Pan prezydent wymaga. Tak, ale mamy, panie redaktorze, w historii Polski najdłuższy okres bez żadnej kampanii wyborczej, więc kiedy, jak nie dzisiaj, jak nie wczoraj, właśnie powinniśmy patrzeć z szerszą perspektywą. I wczorajszy dzień to był dzień pana prezydenta Andrzeja Dudy, jego zaprzysiężenie, coś, co się mu należy Szacunek do niego to jest rzecz obowiązkowa dla parlamentarzystów i to nie był czas na jakieś rozliczenia czy manifestacje, zwłaszcza w temacie, w którym <laughs> Platforma Obywatelska jest jednym z głównych winowajców. Chciałbym przypomnieć, że największe zastrzeżenie do tych wyborów podnoszone przez ekspertów, na których Koalicja Obywatelska bardzo często się powoływała, to był niekonstytucyjny termin. I tak się składa, że na ten niekonstytucyjny termin Koalicja Obywatelska zgodziła się tylko dlatego, żeby móc wymienić sobie kandydata. Ten termin był niekonstytucyjny, Koalicja Obywatelska miała tego świadomość, zgodziła się z premedytacją, nie protestowała w trakcie kampanii wyborczej, w trakcie zwoływania tego niekonstytucyjnego terminu, a pretensje, jak widzimy, są dopiero po walce, po wyborach, co no wskazuje na takie Himalaje hipokryzji. Zresztą podobnie, jeżeli spojrzymy na wybory parlamentarne w 2019 roku, też nie widziałem tylu protestów wyborczych Koalicji Obywatelskiej w sytuacji, w której to Konfederacja była w najgorszy możliwy sposób traktowana przez telewizję publiczną. Przypomnę tylko przegrany proces w sądzie, uprawomocniony wyrok i niewykonanie przez Telewizję Polską tego wyroku, który nakazywał poinformowanie, sprostowanie, poinformowanie swoich widzów, że jednak Konfederacja do Sejmu według sondaży wejdzie. Ten wyrok do dnia dzisiejszego nie został wykonany prawomocnie i wówczas protestów nie widziałem.
Jest pan poseł pewny? Mam wrażenie, że na drugi dzień była informacja o sondażu wraz z informacją o Konfederacji, która do Sejmu wchodzi.
Nie, panie redaktorze, bardzo dokładnie pamiętam tę informację.
I weszła.
Wyrok nie został wykonany prawidłowo. Sąd nakazał wykonanie w sobotę tego wyroku i Telewizja Polska po prostu tego wyroku nie wykonała. Ale ktoś za to pójdzie siedzieć prędzej czy później. Może nowo wybrany prezes, nowo-staro wybrany prezes TVP.
To mocne oskarżenia,
Chciałam się
Zobaczymy.
panie pośle.
odnieść, panie redaktorze.
No, za przestępstwa się idzie siedzieć, także w normalnym przynajmniej kraju zarządzanym przez normalnych polityków odpowiedzialnych.
Przejdźmy teraz do sprzeczki pomiędzy posłanką PO a redaktorem, który ciągle jej przerywał, a później nazwał Konfederację lewicą.
Tylko ja pracowałam. Ja teraz mam najniższą emeryturę, taką samą jak moja koleżanka, której nie chciało się pracować z różnych powodów i która do tej pracy nie poszła. Ja się czuję, że to jest niesprawiedliwe, bo ja wykonałam podwójny wysiłek. Wysiłek związany z pracą i wysiłek związany z wychowywaniem dzieci.
No ale pani poseł teraz mówi o tym, żeby jednak te kobiety doceniać.
To jest bardzo
No i ten program Mama 4+ został wprowadzony przez obecną koalicję rządzącą, nie za
No więc docenianie, stąd propozycja Którą złożył Rafał Trzaskowski. To?
No właśnie, nie zrobiliście tego, myśmy to wprowadzili.
Platformę Obywatelskiej.
Przepraszam, czy da mi ktoś... Przepraszam bardzo. Zauważyłam, że pan nie przerywa nigdy panu przedstawicielowi Prawa i Sprawiedliwości, natomiast mnie przerwał pan już mniej więcej 5 albo sześciokrotnie.
Ja nie przerywam, ja z panią rozmawiam. No to jeżeli rozmawiamy, to jest dialog, tak?
No, tak, wie pan bardzo dobrze, że rozmawiamy w systemie rozmowy zdalnej przez Skype'a, w związku z tym w momencie, w którym pan mówi, po pierwsze nie słychać, co ja mówię, a po drugie ja nie słyszę również tego, co pan mówi.
Czy mogę poprosić o głos?
W związku z tym prosiłabym jednak, żeby pan mi nie przerywał. Po prostu. Niech pan mi nie pomaga, tylko niech pan mi nie przerywa. Więc tak, chciałam powiedzieć bardzo jasno.
Ja panią po prostu pytam, pani poseł, no.
No i znowu kolejny raz mi pan przerywa. Niech pan zwróci uwagę, że przerywa pan tylko dyskusję.
Ale to naprawdę nie są monologi, to są rozmowy. To są rozmowy. Ja rozmawiam z politykami.
Ja to jest metoda prowadzona w telewizji publicznej, to jest właśnie ten równy udział przedstawicieli opozycji w telewizji publicznej, polegający na tym, że nie przerywa pan w żadnym momencie przedstawicielowi PiS, natomiast przerywa mi pan nieustająco. Wyrównywania szans.
Za chwilę pani poseł Pawliczak, ale chciałbym, żeby pan...
Ale to przecież muszę zaprotestować. No pani poseł, wyście wycofali finansowanie dla TBS-ów, dla
Tak, ale właśnie chciałbym, żeby pan poseł Smoliński się odniósł,
O, to jest kolejny przykład.
budownictwa komunalnego.
Dlaczego nie ma takiej sytuacji, w której za każdym razem my się mamy odnosić do tego, co mówi pan Smoliński, natomiast pan Smoliński w każdej naszej odpowiedzi ma komentować to, co powiedział.
bo pan Smoliński jest sam. Pan Smoliński jest sam. Mamy z Lewicy dzisiaj Nowoczesną, Konfederację i Lewicę z opozycji.
Z lewicy?
Przepraszam,
To są cztery różne ugrupowania.
Chyba PiS jest z lewicy, panie redaktorze, pod kątem gospodarczym.
z opozycji mamy Nowoczesną, Konfederację, Lewicę.
My jesteśmy otwartą partią, przyjmiemy.
A z rządzących mamy tylko pana posła, który teraz odnosi się do wypowiedzi pani Lubnauer.
I na koniec odcinka wypowiedź Jakuba Kuleszy, który miał dosyć proste zadanie, bo ten temat jest jego konikiem.
Rozmawiamy o równości ekonomicznej. Prezydent Andrzej Duda wspomniał o tym wczoraj w swoim orędziu. Jak na tę kwestię równości właśnie, jeśli chodzi o miejsce zamieszkania, płace, wykształcenie, patrzy poseł Konfederacji Jakub Kulesza. Bardzo proszę, panie pośle.
Ja na kwestię równości patrzę z prawicowego punktu widzenia, chyba jako jedyny. Zabawna sytuacja, że lewica z lewicą, czyli lewica z Koalicją Obywatelską, licytują zapowiedzi pana prezydenta pod kątem lewicowym, ścigają się na tą lewicowość. Chciałbym przypomnieć, że z prawicowego punktu widzenia równość to jest równy szacunek, przede wszystkim równość wobec prawa, ale nie jakieś lewicowe wymysły jak równość ekonomiczna. Z jednej strony pani poseł Lubnauer mówi, że jest liberałem, z drugiej strony krytykuje rząd i tu domaga się jakiejś lepszej realizacji socjaldemokratycznych programów, a liberalizm, a socjaldemokracja to są dwie różne ideologie, bardzo od siebie oddalone. Zapowiedzi
Liberalizm jest oparty na szacunku do pracy i dlatego mówię między innymi o tym, że według mnie zachęcać powinien rząd do tego, żeby rozwój się brał z pracy, a nie z zasiłków.
Ale jest to... Dobrze, ja nie przerywałem, ale Kto inny pani przerywał rzekomo, więc rozumiem, ale to się niestety kłóci z domaganiem się realizacji różnych socjaldemokratycznych programów. Mówiła pani o równym dostępie do komunikacji publicznej, o likwidacji PKS-ów. Tu jest mowa także o równych płacach. No, chciałbym zacytować Aleksandra hrabia Fredro, który powiedział, że socjalizm wszystkim równo nosa utrze, bogatych zdusi jutro, a biednych pojutrze. I tak niestety z tą równością ekonomiczną jest. Jeśli chcemy realizować postulaty równości ekonomicznej, takim postulatem jest chociażby bardzo wysoka płaca minimalna, to doprowadzamy do wysokiego bezrobocia, bo nie ma możliwości, żeby ludzie o bardzo różnych kompetencjach zarabiali tyle samo pieniędzy, bo nie ma żadnej motywacji właśnie do samodoskonalenia, do kształcenia, do cięższej pracy, bardziej intensywnej. Nikomu to się nie opłaca i jesteśmy w zastoju. Jeżeli będziemy dociskać podatkową, fiskalną śrubę osobom bardziej wykwalifikowanym, tym, które są motorem napędowym, zwłaszcza w branżach technologicznych, to wówczas wyrzucamy tych ludzi za granicę, bo dobry programista, jeżeli zniesie mu się 30-krotność ZUS, co postuluje Lewica, zapowiada już niejednokrotnie rząd, wówczas nie ma problemu, żeby wyprowadził się za granicę albo tak sobie zoptymalizował, by tych podatków płacić mniej. I no nie tędy droga. Jeżeli chcemy, by w Polsce żyło się dostatnio i chcemy pomagać zwłaszcza osobom mniej uboższym, nie dawajmy im ryby, dajmy im wędkę, obniżmy opodatkowanie pracy. Tu akurat wspólny postulat, zlikwidujmy opodatkowanie emerytur, podnieśmy kwotę wolną od podatku, sprawmy, by w Polsce opłacało się zarabiać, rozwijać i tym samym rozwijać Polskę, a nie gadajmy ciągle o tym zabobonie równości ekonomicznej, tego, że każdy tutaj ma być równie dobrze czy równie słabo usytuowany i to był najgorszy element wystąpienia pana prezydenta.
Panie pośle, jest pan przedstawicielem młodego pokolenia polityków, choć na ten program zerowego PIT-u już raczej, z tego co wiem, pan się nie łapie. No ale jednak były takie rozwiązania skierowane w kierunku młodych ludzi w tej kadencji pana prezydenta, w poprzedniej kadencji i tej, na początku tej kadencji Zjednoczonej Prawicy. Jak pan ocenia między innymi taki program jak zerowy PIT?
Uważam, że z punktu widzenia młodych osób jest dobrze, że mogą płacić na umowie zlecenie zerowy VAT, zerowy PIT. Wówczas zobaczą, ile by dostawali pensji, gdyby nie było opodatkowania pracy. Problem jest wówczas, gdy wchodzą w 27 rok życia i nagle 40% ich pensji ucieka w podatkach. To jest dobra szkoła życia pokazująca, jak wiele podatków państwo zabiera i pod tym kątem program jest pozytywny. Ale jestem za prostym systemem podatkowym, za równym systemem podatkowym i przede wszystkim za niskim opodatkowaniem dla wszystkich. Dlaczego 30-latek, który ma na utrzymaniu żonę, trójkę, czwórkę dzieci, ma płacić 40% podatek. Zwłaszcza gdy zarabia płacę minimalną i gdy praktycznie kwota wolna od podatku go nie dotyczy. Bo przypomnę, kwota wolna od podatku to jest taki mechanizm, by ci, którzy mało zarabiają, nie płacili tego podatku i w Polsce ta kwota jest na poziomie 3000 złotych rocznie, w sytuacji, gdy w innych krajach okolicznych ta kwota jest kilkunastu, a nawet kilkadziesiąt razy wyższa.
I pytanie do przedstawiciela Zjednoczonej Prawicy. Jak